Cześć, witajcie. Godzina 4:30. Idziemy na dojenie. Przeganiamy krowy tutaj z tego korytarza na tamten. Tutaj będą wychodziły wydojone. No i przy okazji mamy zgarniaczkę, to zgarniemy z tych materacy. One już wiedzą, że mają iść. Z początku wchodzą na halę same, ale później trzeba poganiać niestety. No tutaj jedna w stacji paszowej, może chwilę poczekamy. No jednak wyszło. Usłyszała mnie i te już wstają, wiedzą, co się dzieje. To trzeba iść do dojenia. <laughs> Ja rano jestem od poganiania. Z początku, jak same wchodzą, to jeszcze idę na halę i podłączam. Podłączamy w trójkę. No a później, jak już krowy nie stoją pod halą, to wychodzę i poganiam. Trochę teraz pogonimy, niech idą do przodu. Niech tam idą jak najbliżej hali. No a tutaj zamykamy.
Dobra. Idę na halę. No dobra, już nie chcą przychodzić pod halę, to trzeba je zagonić. Najpierw te tutaj, co stoją, zawsze podganiam. Te, które leżą, to niech na razie leżą. Każde legowisko prawie zajęte. Ktoś zapyta, czemu tak rano doimy. Przed 8 rano gdzieś już po mleko przyjeżdża. Nieraz po 8. Dlatego tak wcześnie zaczynamy. Też wiadomo, te mleko musi po dojeniu się schłodzić, więc trzeba wcześniej. U nas tutaj wszyscy tak doją. Gdzie tutaj mleko raniej zabiera, to czwarta, piąta, każdy tak zaczyna. Po tej stronie już wydojone sztuki. Dalej. Chodzą ładnie, nieraz są takie oporne sztuki, że ustanie w wejściu i wszystkie zablokuje i poganiasz ją i ona nie idzie. No a niektóre wiedzą i idą od razu. Ostatnie wgonione. Można otwierać. Druga strona. No, przejdź.
Zaraz polecą tutaj do stacji paszowej, bo jest wolna z tej strony. Kiedyś mieliśmy taką sztukę, że tylko czekała na to i biegiem tutaj leciała. Rano po dojeniu jest u nas mieszane. Dzisiaj ładnie wyżerły do końca. Mało jest tego niedojadu, w zasadzie nie trzeba tutaj zgarniać. Jak jest więcej, to tutaj do jałówek przerzucamy. Jałówką też tutaj trzeba zgarnąć, bo to już same niedojady. Także dwa wozy dzisiaj do umieszania. Czasem rano jeszcze tutaj tych mniejszych zgarniam, też z legowisk. Ale dzisiaj widzę, że nie ma takiej potrzeby. Myjemy teraz halę. Po każdym udoju to robimy. Wiadomo, na świeżo, jeszcze nic nie zaschnięte, to łatwo można szybko umyć. Druga strona. I przy okazji posadzkę tutaj.
Muszę tacie drzwi otworzyć. Sypuję paszowóz. Bez tej taśmy to jednak super sprawa. Nic na ruszta nie leci, jest ładnie do góry usypane. Spada grawitacyjnie. Impetem nie wyrzuca. Zobaczcie. O, troszeczkę tam ma jedynie, ale to trochę to i krowy wciągnie. Z początku to i robot nie ma za wiele do przesunięcia. Jak chcecie oddzielnego vloga z mieszania, to dajcie znać, to w oddzielnym filmie nagramy może właśnie coś o mieszaniu. Jeszcze będzie drugi paszowóz dla jałówek. Zaraz te resztki tutaj zgarniemy. Ale zamknę drzwi, niech te zimno tutaj nie leci do środka. Przerzucę tutaj tym krowom w porodówce.
No i idziemy na śniadanie. Do wieczora wolne, <laughs> można tak powiedzieć. Ale nieraz jest co i w dzień nawet robić. Już nie mówię tutaj o polu. Idziemy odkryć pryzmę z sianokiszonki. Niby po niedzieli nadają już na plusie. Dzisiaj mamy 4 grudzień bodajże. No ale już nie będziemy czekać. Ten tydzień to już za długo będzie. Szybkie odkrywanie, no ale resztę opon trzeba ręcznie. No tyle może starczy tutaj. Około 3 metrów jest. Więcej nie ma co na taką pogodę. Ślizgo, trzeba uważać. Odrzucimy na bok, bo i tak tutaj pewnie pójdzie pierwszy pokos, drugi, trzeci i tak dalej. I później i tak stąd trzeba tutaj przerzucić, więc będzie później łatwiej, szybciej. Więc na kupę nie wywalamy tych opon. I tutaj oderznę, tak jak ta siatka się kończy. Odkrywanie oponami jest łatwe. Nie trzeba kuć. Trochę opony do siatki nieraz przymarzną. Ale to nie problem, gorzej ziemię odkrywać. Ale za to przykrywać jest lepiej, także wszystko ma plusy i minusy. Gdzie ja mam ten nóż? No i tu jeszcze na ziemi resztę opon weźmiemy. No szybkie odkrywanie będzie.
No i tak to tutaj się prezentuje. Szału nie ma, wam powiem, od góry trochę się grzeje. No ale tu jest trzecia trawa na górze. Trochę może zasucha. Niedużo tej warstwy jest. Dalej już jest ok, zapach fajny. O, zobaczcie. Style gdzieś może. No i kukurydzy jeszcze przy okazji od razu. O tym mówiłem.
No ale kukurydza za to wygląda super. Trochę mokrzejsza była koszona. No i jak co roku się to sprawdza. Zero odpadu praktycznie. Latem może być różnie, ale na tą chwilę zero odpadu, super rozdrobnione. 33 suchej masy wyszło bodajże i skrobi 330, jeśli się nie mylę. No to dużo lepiej od tamtego roku. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Parametry w tym roku ma super kiszonka. Może zrobię oddzielnego vloga, czy we vlogu zmieszania dodam wyniki właśnie parametrów kiszonki z kukurydzy. W sumie to dodam tutaj do vloga razem te parametry. Miałem telefon przy sobie, więc te wyniki tutaj Wam przedstawię. Może też wrzucę do vloga zdjęcie, to wszystko sobie porównacie. Ja omówię tutaj te najważniejsze parametry, czyli sucha masa mamy 323 gramy w kilogramie, więc no jest super, tak? W tej fazie była odpowiedniej koszona. Tutaj co roku jedni z pierwszych kosimy, ale te parametry wychodzą ok. No większość kukurydz, to wiecie, była na słabszych ziemiach, więc było to wcześniej koszone, no bo też już nam się kukurydza ta kończyła. No ale łapie, te parametry się łapią. 32, czyli jest ok. Nie jest to też jakoś mało, jak widać, ale ona była już podeschnięta.
Także to wyszło super. No i też tutaj widzicie, że bardzo dobrze dognieciona. No i tutaj przede wszystkim skrobia. Zobaczcie, 338, przepaść względem tamtego sezonu, gdzie było 240, ale to przy koszeniu było widać. Biorąc sieczkę przy koszeniu w rękę, było widać, że tego ziarna jest dużo. No i też po kolbie było widać, że względem masy ta kolba jest ok. No i to też tutaj wyniki potwierdziły. Także super to w tym roku kukurydza wypadła, chociaż nie zapowiadało się. Kwas mlekowy bardzo dobrze, 74, czyli powyżej nawet wartości zalecanych. Był właśnie zakiszacz tutaj dawany z Timaka Silage Realist Pro. No i też trzeba przyznać na pewno, że te odmiany kukurydzy, które miałem, bardzo ładnie wypadły. Głównie tutaj była Syngenta, dwie odmiany z Syngenty, Maxima i Sanfora. No i też stop nasion Kenora i Lomas. Na pewno te odmiany u mnie zagoszczą na dłużej, no bo mają bardzo dobrą strawność.